W poprzednich odcinkach były dziwne pit stopy i dyskwalifikacje. No to teraz pora na najdziwniejsze wygrane i podia. Wielu kierowców Formuły jeden w ogóle nigdy tego nie doświadczyło. Wiecie, o co chodzi, ale nie przedłużam. Ruszamy. Ci, którzy regularnie oglądają ten program, na pewno znają historię związaną z Grand Prix U S A z dwa tysiące drugiego roku. Ten, kto pominął odcinek o pomiarze czasu w F jeden, niech kliknie teraz w mój lewy, a wasz prawy górny róg, no bo warto nadrobić zaległości. Bo o tym odcinku jeszcze dziś wspomnimy. Wiąże się z Michaelem Schumacherem, który w trakcie kariery odniósł kilka naprawdę dziwnych zwycięstw. Grand Prix Wielkiej Brytanii na torze Silverstone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku rozgrywano w deszczu. Z pole position ruszał Mika Hakkinen, a tuż za nim ustawił się Schumacher. Finn w pewnym momencie wyprzedzał Niemca już o blisko pięćdziesiąt sekund. Warunki na torze uległy jednak pogorszeniu. Pojawił się safety car, po kilku okrążeniach rywalizację wznowiono, a Schumacher wskoczył przed Hakkinena. I tutaj do gry wchodzą sędziowie. Ich zdaniem na czterdziestym trzecim okrążeniu, gdy jeszcze samochód bezpieczeństwa był na torze, Michael Schumacher zdecydował się na wyprzedzenie Aleksandra Wurza, co po prostu jest niezgodne z regulaminem. Tym samym czekała go kara stop and go. Nałożono ją na prowadzącego w wyścigu Niemca na dwa okrążenia przed końcem. Zgodnie z obowiązującymi zasadami kierowca po jej otrzymaniu musi zjechać do alei serwisowej w ciągu trzech najbliższych okrążeń. Schumacher karę oczywiście odbył. Zjechał do boksu na ostatnim okrążeniu, przecinając jednocześnie linię mety. Tym samym odniósł historyczne zwycięstwo w pit lane. W dwa tysiące czwartym roku aleja serwisowa odegrała także kluczową rolę w trakcie Grand Prix Francji, które wówczas rozgrywano na torze Magny-Cours. Schumacher do wyścigu ruszał z drugiego pola startowego. Pierwsze wywalczył Fernando Alonso. Na wspomnianym torze wyprzedzanie jest trudnym zadaniem. W związku z tym Ferrari zdecydowało się na nieszablonową strategię opartą na czterech pit stopach. Schumacher po raz pierwszy zameldował się mechaników na jedenastym z siedemdziesięciu okrążeń. Pracujący wtedy w Renault Pat Symonds, który mierzył czas pit stopu Niemca, był bardzo, a to bardzo zaskoczony krótkim czasem jego trwania. W samochodzie Niemca zalano po prostu mniej paliwa niż się spodziewano. Schumacher był lżejszy i dzięki temu szybszy. W boksie pojawił się jeszcze na dwudziestym dziewiątym, czterdziestym trzecim i pięćdziesiątym ósmym okrążeniu. A Renault ściągnęło Alonso do pit lane na czternastym, trzydziestym drugim i czterdziestym szóstym okrążeniu, co sprawiło, że Schumacher zatrzymujący się u mechaników w tym wyścigu czterokrotnie, na czterdziestym siódmym kółku objął prowadzenie i pokonał Hiszpana o osiem sekund. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Schumacher startował w Benettonie i zdołał wygrać wyścig startując, uwaga, z szesnastego miejsca. Ale nie jest to największy wyczyn w historii, bo specjalistą był niejaki John Watson. Brytyjczyk w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku do Grand Prix U S A ruszał z siedemnastego miejsca, ale mimo to wygrał.
Rok później poszedł o krok dalej i dokonał tej sztuki, startując z dwudziestego drugiego pola startowego. Mało tego, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku tuż za nim znalazł się jeżdżący wraz z nim w McLarenie Niki Lauda, który ruszał z dwudziestego trzeciego miejsca. Watson wygrywał z odległych pozycji, a Jim Clark deklasował rywali. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku w trakcie Grand Prix Belgii pokonał drugiego Bruce'a McLarena o cztery minuty i pięćdziesiąt cztery sekundy, co jest obecnie największą różnicą na mecie między pierwszym a drugim kierowcą w historii Formuły jeden. Dziwne zdarzenia w trakcie wyścigu niekiedy niosły za sobą jeszcze dziwniejsze rozstrzygnięcia tuż po zakończeniu rywalizacji. I jednym z przykładów, o których teraz wspomnę, będzie Grand Prix Brazylii z dwa tysiące trzeciego roku. Przed tamtym sezonem wprowadzono wymuszoną kwestiami finansowymi regulację, zgodnie z którą dostawcy mogli przywieźć na Grand Prix tylko jeden rodzaj opon deszczowych. Kilka minut przed zgaśnięciem świateł nad Interlagos przeszło oberwanie chmury. Niebezpieczne warunki spowodowały, że kierowcy kilkakrotnie w tym wyścigu jechali za samochodem bezpieczeństwa, ale zdecydowanie najciekawiej było w końcówce wyścigu. Na siedemnaście okrążeń do końca przed prostą startową rozbił się Mark Webber. Żółtych flag nie zauważył Fernando Alonso, który wjechał w elementy z uszkodzonego samochodu i sam zaliczył bandy. Sędziowie wywiesili tym samym czerwoną flagę i tu zaczęły się ich problemy. Nie wiedzieli, czy Giancarlo Fisichella, który był liderem wyścigu, zdołał rozpocząć pięćdziesiąte szóste okrążenie. Tym samym za ostateczne uznano wyniki z pięćdziesiątego trzeciego kółka, kiedy liderem był Kimi Raikkonen. Kilka dni później okazało się, że sędziowie popełnili błąd, bo Fisichella jednak zaczął kolejne okrążenie w momencie pojawienia się czerwonej flagi. Tym samym przed kolejnym wyścigiem Raikkonen oddał Włochowi trofeum, które wywalczył na torze Interlagos w Brazylii. Teraz musimy cofnąć się w czasie do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, bo tu na naszą uwagę zasługują dwa wydarzenia. Pierwsze z nich będzie związane z Grand Prix Japonii, w którym po raz ostatni w karierze wygrał James Hunt. Brytyjczyk ewidentnie spieszył się na powrót do domu, bo natychmiast po zakończeniu wyścigu opuścił tor. W jego ślady poszedł drugi na mecie Carlos Reutemann. Tym samym na podium stanął jedynie trzeci Patrick Depailler. Towarzyszył mu jeszcze przedstawiciel firmy Magneti Marelli. W tamtym roku ciekawie było również w Austrii. Po raz pierwszy w karierze wyścig wygrał Alan Jones z Australii, co ewidentnie zaskoczyło organizatorów. Kierowca po wygranej nie usłyszał hymnu. W zamian za to pijany mężczyzna zagrał mu na trąbce Happy Birthday.
Wszystko dlatego, że na torze zabrakło taśmy z hymnem Australii. To dość dziwne nieporozumienie, bo do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku oficjalnym hymnem Australii było God Save the Queen, a nie jak jest teraz Advance Australia Fair. No a na torze byli tacy kierowcy jak Watson, jak Hunt, więc to nieporozumienie jest po prostu dziwne. Ale co by nie mówić, Jones wyścig wygrał, a byli też tacy kierowcy, którzy z gąską się witali, ale ostatecznie nie wygrywali. Sztandarowy przykład to Grand Prix Kanady tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden i popis Nigela Mansella. Brytyjczyk na ostatnim okrążeniu był tak pewny wygranej, że zaczął nawet pozdrawiać kibiców. Niestety w zakręcie dziesiątym zgasł mu silnik, co wykorzystał Nelson Piquet, dla którego było to ostatnie zwycięstwo w F jeden. A jakie rozstrzygnięcie to wy uważacie za najdziwniejsze, za najbardziej kontrowersyjne? Czekam na wasze opinie i czekam na wasze komentarze, przypominając jednocześnie, że widzimy się za tydzień dokładnie o tej samej porze. Paweł Baran, dziękuję za dziś.